Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym odcinku War Thunder, ale nie będziemy dzisiaj zajmowali się póki co samolotami, tylko chciałem Wam pokazać coś, na co natrafiłem ostatnio w sieci, właściwie dzisiaj natrafiłem w sieci, dlatego o tym mówię. Są to drzewka czołgów zawarte w War Thunder. Nie wiadomo, na ile te drzewka są oczywiście prawidłowe, no ale z tego, co widać, są one zaimplementowane w grze chyba na serwerze rosyjskim, więc myślę, że są całkiem prawdopodobne. Zwróćcie uwagę, jaka jest rozpiętość tierów i przede wszystkim to, co już mówiłem w czasie gry w samoloty, w tej grze nie ma czołgów, które nie uczestniczyły w walce, czy powiedzmy nie były nawet zbudowane. Nie ma prototypów, nie ma jakichś koncepcyjnych czołgów, czy tylko jakichś pomysłów inżynierów. Są tylko i wyłącznie czołgi, które brały udział w walce. Zobaczcie, na drzewku niemieckim mamy takie czołgi na przykład jak powiedzmy Sturm Tiger, czyli Tiger, który służył do niszczenia na przykład bunkrów, posiadał bardzo dużą haubicę, jest sztuk 4, jest Marder 3, czyli czołgi, których jeszcze nie ma zupełnie w World of Tanks. Do tego są pojazdy kołowe różnego rodzaju. Tym różni się właśnie War Thunder od World of Tanks, że będą również pojazdy kołowe. Przejdźmy sobie dalej. Radzieckie drzewko czołgów, to jest... nie, brytyjskie drzewko czołgów. Mamy Tetrarcha, mamy Achillesa, mamy różne rodzaje Churchillów. Drzewko kończy się na Centurionie Mark III, z tego co widzę, na 20 tierze. Wcześniej są wcześniejsze Centuriony, Komety, jest Sherman Firefly, którego bardzo brakuje mi swoją drogą w World of Tanks. Jest troszkę francuskich czołgów, jak widzicie po prawej stronie, które kończą się na AMX-ie 1375. Przed nim jest artyleria, czyli to jest troszkę inaczej niż w World of Tanks. Te rodzaje czołgów są ze sobą mocno dosyć pomieszane. Przejdźmy dalej. Amerykańskie drzewko. Tutaj jest sporo właśnie takich pojazdów jak Greyhound, czyli wozów opancerzonych na kołach. Za to jest również dużo medów, różne wersje Shermana, Pershing i wszystko kończy się na trzech różnych Pattonach, z tego co widzę. No jest tych czołgów troszkę. Najprawdopodobniej wejdą wszystkie cztery nacje, czyli tak jak pokazuję wam właśnie, również nacja rosyjska wejdzie tutaj do War Thunder. Nie wiemy, jak będzie wyglądała rozgrywka, nie wiemy, czy będzie od razu połączona z samolotami. Nie mamy na ten temat zielonego pojęcia, bo jeszcze twórcy tego nie ujawnili, ale te drzewka dają nam pewne pojęcie na temat tego, jakimi czołgami być może będziemy mogli się przejechać. W drzewku rosyjskim kończy się wszystko na 20 tierze na ISie czwartym, wcześniej jest IS trzeci, różne wersje ISa drugiego, ISa pierwszego, Kawulce przenajróżniejsze, T-54, T-44, czyli większość czołgów znanych nam dobrze z World of Tanks, ale podanych w przez War Thunder. Zobaczymy, jak będzie wyglądała ta gra. Na razie nic nie wnioskujemy z tego, bo to są tylko póki co drzewka. Nie wiemy, tak jak mówiłem, jak będzie wyglądała do końca rozgrywka, ale myślałem, że Was to zainteresuje, dlatego podaję Wam te dane. Jeżeli będzie coś wiadomo bardziej o czołgach, które pojawią się w War Thunder, no to na pewno będę Was na bieżąco informował. Dobra, tyle w tym odcinku. Zapoznajcie się z tymi drzewkami. Myślę, że będzie naprawdę, naprawdę ciekawie, jeżeli wyjdzie ta gra. W końcu World of Tanks będzie musiało się wziąć do roboty, bo będzie miało poważną konkurencję. Dobra, trzymajcie się. Cześć!